Hej, w tym odcinku pokażę Wam spray ułatwiający rozczesywanie włosów. Wygląda on tak. Ma dwieście mililitrów i jest to produkt przeznaczony dla dzieci. Spray jest o zapachu mango. Drugą rzeczą jest suchy szampon, który kupicie w Rossmannie. Opakowanie tak samo jest bardzo ładne. I to by było na tyle. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i zapraszam Was na kolejne filmy. Na moim kanale możecie spodziewać się filmu przed wrześniem, gdzie pokażę swoje nowe przybory szkolne, a jeszcze we wrześniu nagram dla Was film pod tytułem Co jest w moim plecaku.